System CallHear umożliwia telefoniczne wzywanie asystenta, który po odebraniu sygnału podejdzie i zapewni osobie potrzebującej pomoc.
Jeśli chcesz widzieć więcej od siebie,
Dostępna jest również opcja natychmiastowej i bezpośredniej pomocy, jak na przykład specjalnie wyróżnione przyciski w toaletach, czyli CallHear w kolorze czerwonym. Jest to funkcja bardzo praktyczna. W celu wezwania asystenta wystarczy użyć specjalnego teleskopowego klucza, czy też automatycznego pilota na bransoletce.
zamknij,
Dzięki takim rozwiązaniom zapewnia się osobom potrzebującym pomocy wiele korzyści i ułatwień w zwykłym funkcjonowaniu.
bądź w tym, co niewidoczne.
System CallHear pozwala na obsługę wszystkich klientów profesjonalnie i z godnością.
Liczy się tak jak
Dzięki niemu Państwa placówka uzyska standardy międzynarodowe.
zapach słów, tak jak czas, tak jak wiatr, tak jak miłość.